Zaraz poczekajcie, bo coś kamera. Hej, to ja wszystkim, to ja y, będzie, będziemy y, grać y, w Robloxa. Y, be, pog- pokażę wam kody y, piosen, piosenek kamerzysty. I, poczek- I mam tu numerki. O takie. Y, no i będziemy, takie kody będziemy y, napisać. No i taki. Tak więc zapraszam, już gramy. Czekajcie. Gramy już. Kamerzysta. Tutaj będziemy, nie w w Kitty Sense. I to tutaj będziemy grać. Pokażę wam kody. O, zobacz, co tutaj ma, co my tutaj mamy. Tylko, tylko to będzie zapłacić, zapłacić, zapłacić. Boli, być, dobra, to będziemy już grać. Już, czekajcie. O, i to jest to. Taki kod kamerzysty. Ojej. Podnoszę się trochę. Szukam się wraz, wieje.
Tylko jeden kod.
Miliony to biznes, powiedz sobie, że to biznes. Dwudziestka w się puści w radiu, numer mój na playliście. Mam wszystko, co sobie wyśnię, ten czar już nigdy nie błyśnie. Modelki piszą na Insta, Polska gada o kamerzyście. Nie wierzył we mnie nikt, dwa miesiące na sam szczyt. Dzisiaj budzę całe miasto.
No dobra, to będzie na koniec odcinku. Bę- ym, jutro będziemy grać też w Roblox i też kod. I będziemy śpiewać. Wszyscy o mnie mówią Rockstar. No. Tak więc nara. Na razie.